Siema, z tej strony Adam i dzisiaj jeden z lepszych moich dni w Brawla, bo ponieważ hmm, a jak myślicie, wydropił mi nowy zadymiarz epicki. So, przepraszam was, że wczoraj nie nagrywałem i nie nagrałem, jak mi wydropił nowy zadymiarz, ale to tak niespodziewanie nawet. Ja po prostu sobie weszłem, otworzyłem dwa boksy, bo dzisiaj za darmo był i ten. I wyleciało mi z jakby nowe wydarzenia, no to dostałem tam dziesięć punktów, nie? I potrzebowałem tyle i wyleciał mi Pam z niebieskiej skrzynki, nie? Więc ja się z tego cieszę nawet. Więc gramy se solo zwykłe, najzwyklejsze. No i se po prostu pogramy, nie wiem, trzy rundki. No i kończę odcinek, nie? I zostawcie oczywiście subika z dzwoneczkiem oczywiście, łapkę w górę. Pod tym filmem trzeba łapki w górę. Witam panie El Primo. Aj. Ach. pięćset H P, nie no. El Primo jest za dobry na blisko niestety. Pam na blisko nie jest dobra, ale cieszę się, że mi wydropiła Pam. Jest jeszcze trzy rundki, tak. Niedługo może kupię pakiet za dwadzieścia trzy złote, jak będzie mi się chciało. Albo w Fortnite V-dolcy sobie doładuję. Bo ostatnio doładowałem i kupiłem fajną rzecz, więc... Ja się cieszę, że mi wydropiła Pam, bo jakiś epicki zadymiarz. Co strzelasz, typie? Nie, ja tej gry nienawidzę. Oni się teamują w ogóle, chodzą obok siebie. Jeszcze dwie rundki, ale ja się wnerwiam już powoli. Ja bym chciał chociaż mieć topkę, a nie, że mnie Dynamike zabija jako pierwszy. <clears throat> Hatfu na nich. Same Dynamike'i są w tej grze? Czy się mylę? Napiszcie, kiedy chcecie odcinek kolejny. Jak będzie tutaj chociaż więcej niż dwie łapki w górę, no to może coś kupię, nie? W sklepie w Brawl Stars. O, Ross. Co? A siedem power cube'ów. Jeszcze Ross mnie zabija. Więc niestety ostatnia runda i kończę. Długi odcinek to nie był, trzyminutowy. A może jeszcze coś tam porobimy, nie?
Fajne rzeczy mam. Że ja już się cieszę, bo mamy, można powiedzieć, że trzy Power Cubesy, jak mi ktoś chyba to zabierze. Ale nie zabrał, więc trzy Power Cube'y mam. Fuh, już na plusie dostanę punkty. Aha. Nie no, fajna gra. Nienawidzę tej gry. Coś mi ta gra nie idzie. Ach. W kolejnym odcinku zbieramy do tej, no do tej skrzyneczki, nie? A jak nie uda się w kolejnym odcinku, no to w następnym odcinku już będziemy raczej mieć. Więc dziękuję wam za oglądanie. Taki bardzo krótki film, po prostu chcieliśmy wypróbować nowego zadymiarza, który jest nawet spoko, nie ma co narzekać, więc dzięki wam za oglądanie, zostawcie łapeczkę i subika.